No i witajcie ludziska po raz kolejny z tej strony v3ntore i witam w kolejnym odcinku z Hotline Miami. Rozdział prawdopodobnie czwarty albo yy, powyżej czwartego. Znajdujemy się nadal w swoim mieszkaniu, jak to zwykle bywa. Dużo, dużo więcej pizz. Yy, w poprzednim odcinku pod sam koniec uratowaliśmy właśnie tą dziewczynę z takiego jednego niefortunnego klubu, gdzie tam wszyscy pomarli. Był taki jeden murzyn. No cóż, tutaj nie ma czegoś takiego jak antyrasizm. Tutaj murzyni jednak są mocniejsi od zwykłych ludzi. Okej, nawet nie skupiłem się na tym, co... Co to za wiadomość była przez telefon. Okej. No, to będzie czwarty chapter, więc chyba nawet dobrze zgadłem. Tension. I złą postać wziąłem. Kurde. Sfailowałem to trochę. Nie no, wybaczcie, wybaczcie, ale muszę... Muszę od nowa, ponieważ... Używając tej maski... Chwila, to jest metro. Tutaj coś... Kurde, spierkoliłem, wybaczcie, sorki. Jeśli komuś to będzie przeszkadzało... O, widzę, że tutaj można maskę i jakiś klocek odblokować. Okej, teraz będę mógł oficjalnie, bez problemu, wybrać maskę sowy. Bo to jedyna słuszna, według mnie, maska. Okej, zatem mamy dwóch maszkaronów. Tutaj mamy tutaj jednego z nożem. Jak dobrze pamiętam, tutaj, o tak właśnie, piesiu. Dużo szybszy na jednego hita, może zdjąć. Ciężko trafić, bądźmy szczerzy. O, piękny double kill, combo, pięknie. O, kurde, zapomniałem, że jeszcze tutaj był delikwentym. Z niefortunnym machine gunem. O, pięknie dostali po mordzie. O, ten też pięknie dostał. Ten pierkolnie z... O kurde! Mm, pies. O, lierny pies. O, dobra, zapomniałem. Dobra. Pięknie. Teraz piesiu. Kwestia psa. Okej, się tam kręci. Pięknie. Pięknie. Okej, tutaj nic ciekawego nie ma. Piesiu. No, sorki pieśku, pieśku. Ale musiałeś zginąć, bo byłeś taki niefortunny. Okej. Mamy tutaj nowy staw, takie na niebiesko. Są to szyby, przez które oni mogą widzieć bez problemu. I mogą pierkolnąć nas, jeśli zobaczą przez taką szybę nas. But of course. Okej. No i coś się spodziewałem, że jednak pierkolnie we mnie. Kurde mać. Fuck. Ja pierkolę. Okej. Standardowo prze... O, ten oberwał z drzwiami, kurde, jaki fail.
Okej, weźmy ten nóż. O, to było piękne, zapomniałem. Kurde. Dlaczego on był w innym miejscu niż zwykle, ten z machine gunem? Jakim prawem? Nie... Wow. O, widzieliście znowu wykorzystywanie bugów w tej grze. Jak wykonuję fatalitkę, to wtedy jestem nieśmiertelny. Po prostu. Okej, to było piękne. Tutaj, o, w dupę jest tutaj za dużo was. Hmm. Okej, mogłem jednak wykorzystać tutaj maskę, o ile bym miał, że bezpośredni kill za pomocą drzwi. Ale wtedy bym miał utrudnione wyszukiwanie tych całych literek. Dla mnie są ważniejsze te literki. Bądźmy szczerzy. Okej. Tutaj się zastanawiam, jak to ich podejść. O, w miarę dobrze. Pięknie. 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 Okej, to była dwururka. Okej, oni najwidoczniej nie słyszeli tego. Tutaj... O, Magnum. Chwila, mają shotguny? Mają. Kurde mać. To może być złe. To może być złe, bardzo, bardzo złe. Okej. O, piękne da buble. Fuck. Okej, teraz od nowa. Teraz to płynnie zróbmy. Okej. Piesiu. Chodź tu. Pojaw się. Fuck, dlaczego ten wyszedł? Jakim prawem? On nie powinien wyjść. Kurde, było tak cicho, że... Kurde. O, dobra. A to of course musiał pierko... O, okej. Okay. Katana jest. O, nie ma katany. Fuck. O, teraz było to piękne. Płynne zamordowanie. Fuck. A ten znowu jak debil wyszedł mi tutaj chamsko. Wredny, zły człowiek. O, to było piękne. Okej. Piesiu! Wow, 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 wow. Przez chwilę się przestraszyłem. Bo myślałem, że kurde, przypadkowo rzuciłem zamiast wykonać atak, ale na szczęście, no cóż, ogarnęło się to. Okej, to będzie trudne. O kurde mać. Dobra.
Wow, kibel mnie osłonił. Albo on był po prostu odwrócony. Uuu, piesiu. Ty piesiu posra... O, to było piękne. To było cholera jasna piękne. To, to było badasowe. Przyznajcie sami. Okej, przydałby się cholerny nóż. Albo... No w sumie... Dobra, wystarczyło. O, wow, wszystkie naboje zmarnowałem, bo... O. Uff. Dwóch w jednym... Kurde. Z dwóch zrobił się jeden. Widzieliście, jak się połączyli chamsko? Ale okej, udało się. We made this. Okej, nie ma literek, nic, nic, nic. Prawdopodobnie na górze jest, ale warto pospamować. Nawet maski nie ma. O, chociaż tutaj jest coś możliwe. Nie, po prostu te... Na fajeczki. Kurde. Dobra. Zatem zasuwamy na górę. I tutaj coś powinno być, tak myślę. O, kurde, zapomniałem, że... Dobra. No, w pięknym momencie nawet to zrobiłem. Okej. Już wiedzą, że ja tu jestem? No, ten się niefortunnie zatrzymał. Zamiast atakować. O, pamiętam to miejsce, pamiętam. Patrzcie na to. Mamy tutaj niefortunnych delikwentów, mamy tutaj kolesia w masce, ten tutaj go niby <laughs> paluchem maca. Ale nie możemy tutaj oficjalnie wejść. Bez śmierci. But of course, ponieważ tutaj są cholerne ładunki wybuchowe po każdej stronie drzwi, oprócz tych. No bo oczywiście um, nie da się innym sposobem tutaj wejść. Oczywiste. Okej. Kurde, to było niefortunne. Myślałem, że pierkolnie. Ale na szczęście ten z shotgunem pierkolnął. I teraz może jednak zachowam na razie tego shotguna, bo on może się przydać. O, wezmę nóż. Będzie lepszym rozwiązaniem. O, pięknie. Pięknie, o to mi chodziło, ale miałeś mi go trafić. Na jednego hita miał pójść. Oberwać. Dobra, udało się. No, nawet oni nie usłyszeli. To cieszy. I okej, mamy tutaj drzwi. No i okej, pierkolnęło totalnie. Pierkolnęło totalnie. Hmm, że aż zapiszczało. I to ostro. Kurde, jakim prawem nie traf... O Boże. Cholerne drzwi zablokowały wszystko. Jestem ciekaw, czy tutaj coś ciekawego... O, jest, jest, jest. Literka będzie na pewno. Widzę już. Bez problemu. Okej, literka. Tutaj, okej, rozwalona szyba. Dobra, na dole może być maska, jeśli... Okej, koleś tutaj miał maskę, ale już jej nie ma. <laughs> Rozwalona, fuck.
No chyba, że ją się dostaje później. Po zakończeniu tego e, chaptera. Okej. Jak tam z czasem? dziesięć minut niecałe. O, ten niefartownie. A, oni jeszcze byli ten w pozycji leżącej, cwane. Okej. Udało się. Wszystko tutaj powyczyszczaliśmy. Nie wiem, kto to będzie sprzątał, ale nie chcę wiedzieć. Szczerze mówiąc. I okej, wbijam do auta. Okej, jak to wyniki wyszły. Okej, tysiąc czterdzieści cztery punkty zostały mi, aby odblokować kolejną broń. Okej, jaka ocena będzie? A z minusem, czyli piątka minus. O, i nowa maska. Graham. I okej, jesteśmy znowu w tym sklepie, w którym byliśmy. Okej. O, witaj. Fajnie, że ciebie widać, że jesteś. E, obawiałem się o ciebie. E, uli-, miast, ulice w mieście nie wyglądają zbyt bezpiecznie. E, bla, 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 bla. E, co jest związane z tymi samymi morderstwami i takie tam. Wiesz, o co, o co mi chodzi? Nie. Nie obawiaj się, jeśli chodzi o płacenie. Jesteś moim przyjacielem. Twoje pieniądze nie są dobre tutaj. Okej, coś tam, coś tam. Okej, mamy chipsy od niego. Za darmo. Jak miło. Od osoby, którą widzieliśmy już kilka razy. W kilku miejscach. Okej, mamy nowy dzień. Zobaczmy tutaj. Bomba wybuchła. Tam była słyszalna, takie tam. Ofiary, ofiary. Okej. Nie można wejść. Szkoda. Okej. Dobra. Klient ma jakiś problem. To, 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 to trzeba się go... Trzeba go tym się zająć szybko, takie tam. Ktoś tam jeszcze inny będzie to sprzątać. E, e, bądź pewny, aby nie przeszkodzić tym sąsiadom, takie tam. Okej, ale do niej nie mogę wejść, jaka szkoda. Jaka wielka szkoda, nie można z tym pogadać ani nic. Ale dobra, idziemy dalej. Okej. Piąty chapter. Pełny dom, tłumacząc na polski, w wolnym tłumaczeniu. Okej, znowu maska. Okej. O, łom, jak miło. Pierwszy raz widzę. W sumie to będzie teraz granie u mnie na ślepo. Szczerze mówiąc, w stu procentach na ślepo, bo do tego momentu pojawiają się chaptery, których nie przechodziłem. O kurde. To było gwałtowne. Piesiu! Wow, miałem fuksa. Shotgun. Maszkaron. Okej. Na górze jeszcze nie trzeba wchodzić. Tutaj jest w dupę ludzi.
O, trochę masek, jak widzę. O, literka. Fajnie. Chwila, najpierw. Może nawet pokażę wam puzzle, jak to wygląda. O, mamy tutaj takie literki, które musimy odpowiednio poukładać. Oczywiście z tego póki co nic fajnego nie wyjdzie, ale z czasem znajdzie się sposób na rozwiązanie tego. Rozwiąże się układankę i tak dalej. Okej, pierdolnijmy w niego. O! Kurde, byłem zbyt pewny siebie, że jednak nie zauważy. O, katana. To będzie motherfucker. Motherfucker bitches? O, pięknie pociąłem. Okej. Leć w niego. O, kurde. A ten nawet nie, nie pomarł. Jaki cham. Wredny. Ej, a ten jakim prawem wyszedł? O, ale katana jest. O, to było piękne. Kurde, aż musiał wyciągać te flaczki. O, to było... To był chyba dobry pomysł. Rzucenie w niego kataną. Okej, piesek. Był tu piesek. A, tu jest piesek. Dobra, pieska nie ma. Jest banda Wolf. To było... To było fartowne. Przyznam się. Dobra. O, jaki niefart. Piesek nie zauważył. Jaka szkoda. O, patrzcie. Aż głowa mu pierdolnęła. Na dwa metry, na pięć metrów nawet. Ale okej, tutaj jest cholerny problem. Hello? My lady? Okej, może jednak z tymi drzwiami to trochę był głupi pomysł. Za wcześnie je tutaj ruszyłem. O, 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 jak fajnie, że oni się pojawili. To było bardzo miłe. Jap. A pierdolę. Kurde, to było naprawdę. To było głupie z mojej strony. Wybaczcie. O Boże, to też było. Ale tam to było bardziej głupie. Naprawdę. No jeszcze katany nie mam. Fuck. Fuck this shit, motherfucker. This is so stupid. O, ale... Dobra, i muszę literkę na nowo zbierać. Skąd mam nóż? O kurwa mać. To było po, powalone. O. Tylu chłopa na mnie poszło. O, ale katana jest wreszcie. Po tylu próbach, znaczy po jednej próbie, ale czajcie bluesa. Hm, piesiu mnie zagryzł. Okej. I się tutaj ludziska ze mnie nie śmiejcie, że ja tutaj failuję. Tutaj przecież to jest cholernie trudna gra, bądźmy szczerzy. A z biegiem tego e, fabuły i tak dalej to będzie jeszcze trudniej.
Tutaj na jednego hita ze wszystkiego można zejść. No chyba że ma się ten specjalną maskę, wtedy się da radę wytrzymać dwie kulki, albo więcej niż dwie. Chociaż to jest mało wartościowe. Jak tutaj można w miarę ogarnięty sposób, jak się zna taktykę, ich tutaj wykosić. O, na przykład tego. O kurw! Okej, to był głupi pomysł, żeby go sfatalitować w takich warunkach. Co to miało być? The fuck? Okej, coś mi się wydaje, że ten odcinek się wydłuży. Co chyba wam nie powinno przeszkadzać, bądźmy szczerzy. Im, im dłuższa długość tego, dłuższa długość filmu, tym lepszy ten fun u widzów i u mnie. Okej, no pierkolnij, wreszcie po tylu miesiącach pierkolnął oficjalnie, prawidłowo jak powinien. O! O to chodziło. O, o to kurde chodziło, o to, o to właśnie chodziło. O, typ, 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 typ. Okej, okej. Okej, okej, okej. Okej, pies. Zapomniałem się. Fuck. Dobra. To, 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 to. Wow, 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 wow. Jakim cudem on uniknął tego łoma? Łomu. O. Speedrun, motherfuckers. A ten jakimś cudem żyje. Okej, już nie. Dobra. Tam ci się na pewno ulotnią. Albo i nie. Albo i nie. O kurwa mać! Wybaczcie moje słownictwo, ale znowu mój głupi pomysł wyszedł mi tutaj. Kurde, ale katana jest przynajmniej. Bądźmy zadowoleni z tej racji przynajmniej. O, jakim, jakim kurwa prawem? Ja pierkolę. Dlaczego nie pierkolnęło? Ja się pytam. O, dwóch naraz. Pięknie. Ten jeszcze żyje. Wciśnijmy spację na nim. Co robi krew na zewnątrz? Okej. siedemnaście minut. Około. Okej. Okay. Dobra. Spróbuję tym razem oficjalnie to przejść. O, pięknie, pięknie, pięknie. Okej, on nam nic by nie zrobił. Bez broni. Okej, jak ja tą teraz broń wezmę? Bo by się w sumie przydała broń. Okej, mam tutaj shotguna. Sześcionabojowego. O, pięknie. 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 O, ten zawiesił się. O, tak. O, tak, jaka ulga. Zadowolenie, full. Naprawdę, dobra. Ale to jeszcze nie koniec.
To jeszcze nie koniec, wow. Hm, dopiero jak wbiłem tutaj, to się zorientowałem, że był tu koleś. Okej, za... Dobra, nagle się okazuje, że tu był koleś. O, pięknie, pierkolą, pięknie, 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 pięknie. O, o, that's right. Okej, przez pewien moment mogliście słyszeć zbyt głośną klawiaturę. Zbyt głośne dźwięki z klawiatury, ale czajcie. Wytrzymał to, jaki maszkaron. Bez maski. Cheater. Okej. No, pff, pierkolni, okej. Udało się. I make this quick. Dobra. Ciekawe, czy będzie jakiś twist tutaj, bo tyle się zrobiło. To pewnie kogoś to wnerwi. Chociaż... Okej, na górę mam iść. Dobra. No, ciekawe, jak on zaparkował. A, w sumie logiczne, mógł cofnąć. O, nowa broń odblokowana. Bądźmy zadowoleni. Okej, okej, okej. B minus. Denis. Nowa broń. Mamy maczetę. Tak, zgadłem. I okej, znowu mamy pizzerię. I znowu tego samego kolesia. E, dobry wieczór, jak się czujesz? Wyglądasz trochę zdezorientowany, coś ci się stało, coś o czym się obawiasz. E, te, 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 nie są fajne czasy, obecnie, w których obecnie żyjemy. Zostawiłem ci smakowitą pizzę. Te, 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 te. Okej, bliskie zakupy, takie tam. Trzymaj się, bye bye. Wzięliśmy od niego znowu darmową pizzę. No, miły człowiek. Okej. O, dziewczyna nam tutaj jest w wannie, ale okej. Zakończę tutaj odcinek. Hmm. W sumie to pewnie będzie tak, że dwa chaptery na odcinek. W sumie nie głupie. Zatem okej, trzymajcie się, do zobaczyska, subskrybujcie, dawajcie do ulubionych i lajkujcie. Lajkujcie, jeśli wam się to podobało i jeśli chcecie, no, być na bieżąco z tą serią i tak dalej, i z innymi. Trzymajcie się, bye bye, bye bye.